Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Kochani, przychodzę z przekazem od Aniołów Światła na najbliższy czas, powiedzmy na tydzień od momentu odsłuchania nagrania. Mamy przekaz dla osób, które wybrały kartę numer 1, przekaz dla osób, które wybrały kartę numer 2 i przekaz dla osób, które wybrały kartę numer 3. I zaczynamy. Dla jedyneczki przekaz od Aniołów Światła. Akceptacja. Akceptacja oznacza bezwarunkową miłość. Anioły przypominają Ci, byś zaakceptował innych dokładnie takimi, jakimi są. Nie osądzaj ich, winiąc czy też pragnąc ich zmienić. Jeśli kogoś w pełni akceptujesz, nie ma w tobie ani złej woli, ani wrogości wobec innych osób lub rzeczy. Nieczynienie szkody dzięki akceptowaniu status quo jest ważnym stanem egzystencji. Ludziom ciężko jest zdobyć się na to, gdyż jest to cecha boska. Jednak anioły chcą zwrócić na nią Twoją uwagę. Zaakceptuj siebie. Jeśli to zrobisz, poczujesz skupienie i pewność oraz ujawnisz boski pierwiastek, który masz w sobie. I afirmacja: akceptuję siebie i innych. Taki jest przekaz, kochani, od Aniołów Światła dla osób, które wybrały grupę numer 1. Grupa numer 2, przekaz od Aniołów Światła. Archanioł Chamuel. Archanioł Chamuel działa za pośrednictwem różowego promienia miłości. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotowy, by otworzyć swe serce na przyjęcie miłości bezwarunkowej. Miłość nie zna granic i akceptuje wszystkich takimi, jakimi są. Miłość nie osądza. Prawdziwa miłość jest tak potężna, że unicestwia krzywdy, złość i rozłąkę. Pozwól miłości wypłynąć z Twego serca i obmywać tych, których kochasz, tych, których nie lubisz oraz tych, których nie znasz. Dzięki temu utworzysz most światła, po którym mogą poruszać się aniołowie, niosąc spokój i nadzieję. W zamian Twoje życie będzie błogosławione i pełne miłości. I afirmacja, kochani: moje serce przepełnia płomień miłości. Taki przekaz dla osób, które wybrały kartę numer 2 i przekaz od Aniołów Światła, kochani, dla osób, które wybrały kartę numer 3. Poczucie własnej wartości. Poczucie własnej wartości oznacza pewność siebie, wiarę w sukces i zdolność kochania. Określ wyraźnie granice i stanowczo nie pozwól innym, by je przekraczali lub manipulowali tobą. Zdobędziesz wtedy szacunek.
Jeżeli cenisz samego siebie, stajesz się otwarty i przyjazny. Niełatwo się obrażasz i szybko wybaczasz. Pamiętaj, że jesteś godzien przyjaźni i miłości. Nie pozwól, by inni decydowali za ciebie. Bądź stanowczy i pewny siebie. Jeśli masz prawdziwe poczucie własnej wartości, emanujesz złotą aurą, która otacza innych i sprawia, że oni także czują się dobrze. Poproś swojego anioła, by wstąpił w twoją aurę i poprowadził cię. I afirmacja: jestem wartościowy i pewny siebie. Taki przekaz dla osób, które wybrały kartę numer 3. Dziękuję, kochani. Przepięknego czasu. MiMeRuna.